Pierwszy raz na telefonie rysowałam. Wow, jakie te prace są piękne, ja też tak chcę umieć rysować. Jest z tyłu głowy ta ciekawość, co będzie w kolejnym bonusie. I mam nadzieję, że w przyszłości otworzy mi to więcej drzwi, żeby stać się ilustratorką. To jest moje obecnie największe marzenie. Cześć! Na początku chciałabym opowiedzieć Ci troszeczkę swoją historię. Otóż rysuję tak naprawdę od dziecka. Zawsze interesowałam się sztuką, uwielbiałam bazgrać, kolorować, rysować. Z czasem nauczyłam się rysować sama. Bardzo lubiłam rysować właśnie z wyobraźni różne takie ilustracje, które potem porzuciłam na rzecz realizmu i portretów ludzkich, co mi się potem bardzo, bardzo spodobało i przez długi czas to szlifowałam do takiego momentu, że byłam ze swoich prac zadowolona. Też był pewien moment, kiedy próbowałam rysować na zamówienie, ale robiłam to tylko wśród znajomych. Nigdy jakoś tak bardziej nie rozszerzyłam tej działalności. Też po drodze miałam epizody zawodowe właśnie, w którym obecna była sztuka. Jednak nie trwało to w sumie zbyt długo. Potem zaczęłam interesować się grafiką komputerową, co przekonało mnie potem do rysowania w digitalu. Bo wcześniej byłam bardziej sceptycznie do tego nastawiona, jakoś nie ciągnęło mnie za bardzo do cyfrowej sztuki, bo byłam bardzo przywiązana do swojego płótna, kartek i tradycyjnych mediów. W tym czułam się najlepiej, to już wiedziałam, że potrafię, a perspektywa nauki wszystkiego praktycznie na nowo, tak nie zachęcała. Ale przełamałam się, spróbowałam najpierw pierwszy raz na telefonie rysowałam, coś tam bazgrałam z różnym skutkiem, ale złapałam zajawkę. Te prace nie były zadowalające, nie wyglądały profesjonalnie, a do tego dążyłam, żeby wyglądały jak z Pinteresta, więc postanowiłam, że nauczę się tego lepiej. Jednak samej nie szło mi zbyt dobrze, więc postanowiłam poszukać sobie kursów. Wiązałam nawet nadzieję z takim większym kursem, który miał być właśnie kompleksowy od samych podstaw, potem do takiego bardziej etapu zaawansowanego. Jednak zakończył się na 5 odcinkach, nie wiedzieć czemu, i do tej pory nie został wznowiony, więc porzuciłam na pewien czas naukę digitalu i wróciłam do swoich tradycyjnych mediów, aż w końcu Zobaczyłam reklamę jednego z Twoich kursów Stylizuj z mART, bo w sumie obserwowałam Cię już na Instagramie od dłuższego czasu i podobały mi się Twoje prace i wydałaś mi się taką sympatyczną osobą, więc chętnie sprawdzałam, co tam tworzysz. I właśnie zakupiłam ten kurs. Bardzo mi się spodobał, bardzo dużo mnie nauczył. Poczułam się już pewniej, miałam już jakieś te podstawy z programu, co mi tylko pomogło dalej. I jak zobaczyłam, że masz w planach stworzyć kursy nauki digitalu od samych podstaw, a potem miałoby się to opierać na tworzeniu ilustracji bajkowych, co to było właśnie bardzo w moim klimacie, więc śledziłam dalej Twoje poczynania względem kursu i tylko czekałam, aż podasz więcej informacji co do tego, bo mi osobiście ten kurs ogromnie się podoba. Przeszedł wszelkie moje oczekiwania, naprawdę, bo obawiałam się, że się nie wyrobię w tych terminach, że będzie ciężko, że to będzie dla mnie za trudne na moim etapie. Ale faktycznie po podstawach digitalu nauczyłam się obsługi swojego programu. W ogóle to jest bardzo fajne, że pokazujesz tak naprawdę trzy programy, takie najbardziej popularne, czyli Procreate, Photoshop, Clip Studio Paint. Ja co prawda rysuję jeszcze w darmowym programie w Kricie i ten bonus, który dodałaś, ten godzinny o Kricie, tutorial też jest ogromnie pomocny, także bardzo się ucieszyłam, że dodałaś coś dla Kritowiczów tak dodatkowo, pomimo że i tak już rysujesz w trzech programach. I naprawdę jestem pewna, że wiele osób to docenia. Bardzo też mi się podobało, że wszystkie wskazówki, jakie Ci podawałam, to wdrażałaś to od razu i też widzę, że jak inni kursanci coś pisali, to Ty ulepszałaś ten kurs, zawsze coś tam dodawałaś, zmieniałaś, tak żeby było nam lepiej i to było super. I w ogóle to, że dodajesz tyle tych notatek, tyle tych informacji, co się potem przydaje na przyszłość, bo za pierwszym obejrzeniem filmu no, wszystkiego się nie przyswoi, także te notatki gdzieś tam w tych folderach uporządkowane sobie zostaną, zawsze będzie można do tego wrócić, to jest super, naprawdę bardzo się przydaje.
Ogólnie w całym tym kursie jest bardzo dużo różnych ćwiczeń. Żeby dojść do zadania końcowego, trzeba przejść przez różne etapy. To pozwala bardzo rozrysować się, co jest bardzo fajne, też pomaga przyswajać wiedzę, bo rysowanie brył, różnych szkiców, żeby osiągnąć zamierzony efekt w zadaniu końcowym jest moim zdaniem bardzo ważne i też nie spodziewałam się, że to będzie tak wyglądało, bo myślałam, że będziemy skupiać się stricte na zadaniach, a tu jest bardzo właśnie takich etapów przed bardzo sporo. I to jest też bardzo pomocne. Te filmy też nie wydają się ani za długie, ani za krótkie. Myślę, że są w sam raz na określony temat. Tak naprawdę one są tak super przystępny i ciekawy sposób przedstawione, że chce się je oglądać non-stop i chce się wiedzieć, co jest dalej. Jest tak napakowane wiedzą. Wszystko, co najważniejsze. Nie ma lania wody, nie ma jakiegoś owijania w bawełnę, jakichś niepotrzebnych komentarzy, tylko same konkrety. Też podobają mi się te śmieszne wstawki, ale jednocześnie wszystko jest tak profesjonalnie przedstawione, widać, że jest przemyślane, że naprawdę się przykładasz do swojej pracy i ci to naprawdę super wychodzi. Widać u ciebie ten talent do nauczania. Nie spotkałam chyba jeszcze drugiej takiej osoby, która potrafi w tak prosty sposób, przystępnym językiem wytłumaczyć wszystko od podstaw, nawet jak robi się coś pierwszy raz. I te efekty są naprawdę, naprawdę dobre. Warto też wspomnieć, że bardzo motywują te bonusy na Discordzie. Bo ja ogólnie potrafię się zmotywować, jak mi na czymś zależy, to naprawdę dążę do tego celu i potrafię przysiąść i zrobić coś, aż to naprawdę skończę. Ale czasami człowiek ma gorszy dzień i chce coś sobie odłożyć na dalszy dzień, ale jest z tyłu głowy ta ciekawość, co będzie w kolejnym bonusie, że jednak człowiek się spina i dokończa zadanie w terminie, no bo ta ciekawość wygrywa. I myślę, że to jest bardzo dobry element motywacyjny. Naprawdę to działa. I też ten element grywalny jest bardzo ciekawy, taki angażujący. I też sam fakt, że w tym samym czasie inni kursanci wykonują te same zadania, też jest motywujący.
I to, że można też na Discordzie zwrócić się o pomoc, też inni kursanci pomagają i ta atmosfera jest taka przyjazna. Wszyscy są tam bardzo mili i pomocni i to jest też bardzo ważne i bardzo miłe. I też podoba mi się w tym kursie to, że jest kontakt z tobą, z twórczynią, z nauczycielką, czego nie można tak naprawdę spotkać w innych kursach. Przynajmniej ja się z czymś takim nie spotkałam, pomimo że w niektórych kursach jest taka możliwość otrzymania feedbacku od nauczyciela, choć nie zawsze jest to wykonywane, zwłaszcza jeśli kurs ma już ileś tam czasu, że nie jest tak naprawdę nowy, więc wydaje się taki już zapomniany, już nikt się jakby tym nowymi kursantami już się tak nie opiekują jak może na początku. A u ciebie widzę, że masz kontakt z kursantami i naprawdę można do ciebie napisać gdziekolwiek i ty zawsze pomożesz i odpiszesz i to jest naprawdę takie, no, człowiek czuje się naprawdę ważny i że te potrzeby są naprawdę zaspokajane i człowiek jest prowadzony za rękę. Ja się czuję naprawdę prowadzona za rękę i zaopiekowana i wiem, że każda moja wątpliwość zostanie wyjaśniona, że zawsze się mogę zapytać. Nie zostaję z niczym sama tak naprawdę, bo są inne osoby, które też chętnie pomogą. Warto również wspomnieć, że pokazujesz różne workflow pracy, że każdy może znaleźć coś dla siebie, że nie trzeba tylko jednym sposobem coś robić, ale pokazujesz różne przykłady. Też bardzo podoba mi się to i jest super, że pokazujesz różne rzeczy, różne fajne triki i efekty na różnych pracach, również też na własnych. I zawsze jak oglądam te filmy, gdzie pojawiają się twoje prace, to mam takie wow, jakie te prace są piękne, ja też tak chcę umieć rysować. I to jest też tak dodatkowo motywujące, bo jest ta świadomość, że to jest osiągalne i że jestem na dobrej drodze, żeby osiągnąć również takie efekty.
Myślę, że wyniosłam z tego kursu naprawdę wiele wartościowych rzeczy. Nauczyłam się wiele różnych technik, wiem, jak szkicować, wiem, jak renderować, jak podkręcać kolory w swoich pracach, żeby to wszystko wyglądało bardziej profesjonalnie. I mam nadzieję, że w przyszłości otworzy mi to więcej drzwi, żeby właśnie zarabiać na tym, żeby stać się ilustratorką. To jest moje obecnie największe marzenie.